Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Pora na kolejny tegoroczny kalendarz adwentowy. Tym razem będzie to kalendarz z serii Friends, który debiutuje na moim kanale. Cena katalogowa zupełnie taka jak w przypadku LEGO City, czyli 100 zł bez grosza. No i cyk, opuszczamy i oczywiście mamy tutaj przecukierkową grafikę, 24 okienka do otwarcia i ja przyznam szczerze, że w tym roku zdecydowałem się na Friendsy z dwóch powodów. Po pierwsze, dostajemy tutaj 3 mini laleczki, po drugie dostajemy tutaj naprawdę masę fajnych akcesoriów. Jak dobrze kojarzę, chyba w zeszłym roku kalendarz Friendsowy był napakowany takimi pseudo ozdobami choinkowymi i jakoś to nie przypadło mi do gustu, ale w tym roku jest kompletnie inaczej. Więc za chwilkę oczywiście otworzymy 12 pierwszych okienek, bo dzisiaj recenzja numer 1, wkrótce recenzja numer 2, więc będziemy oglądać, budować i zaglądać za chwilę do tego, co tutaj właśnie się znalazło. Okienka naderwane, więc pora oczywiście do nich zajrzeć. Zaczynamy od jedynki, no i tutaj dostajemy pierwszą laleczkę wyposażoną w szczotkę. No jakoś tak mało świątecznie, ale niech będzie. Dobra, szukam dwójki, ona znalazła się pod serduszkiem. Tutaj mamy jakiś taki mały stoliczek z kilkoma ciekawymi akcesoriami, bo jakiś kubek, ciastko, szminka, więc spoko. Pod trójką mikrokominek, ale myślę, że całkiem uroczy. Czwórka znalazła się tutaj, no i mamy tutaj, zobaczcie, chomiczka i też precla, plus dwa klocki, które mają być, nie wiem czym, może to jest legowisko dla chomiczka. Szukam piątki, ona jest tutaj. Mamy skrzynkę na listy, więc pewnie właśnie tutaj wrzuca się listy do świętego Mikołaja. Jeszcze gdzieś szóstka mi się tutaj zagubiła i pierwszy z elfików. One wyglądają całkiem spoko i też muszę przyznać, że przekonało mnie do tego, żeby to kupić. Będę też sprawdzał, czy te czapki działają na normalne główki Lego. Siódemka znalazła się tutaj i mamy jakąś taką, bo ja wiem, łuk świąteczny, czymkolwiek by on nie był. Dobra, siódemka za nami, więc jeszcze 5 okienek do otwarcia. Szukam ósemki, tu jest dziewiątka, dobra, ósemka znalazła się tutaj i mamy taki stolik do robienia prezentów, na którym robi się kaczuszka. Pod dziewiątką, bo ja wiem, jakiś samolot sterowany, coś takiego. Dziesiątka, o, całkiem spore stanowisko do pieczenia ciastek. A w jedenastce mamy kolejne stoisko do robienia prezentów, tym razem powstaje na nim lokomotywa i jeśli chodzi o dwunastkę, jest tutaj deskorolka. Dobra, składam to wszystko i zaraz wracam z oceną. Tak prezentuje się pierwsza połowa zawartości kalendarza adwentowego. Zacznijmy może od mini laleczki Emmy. Jeśli chodzi o wygląd, ja szczerze mówiąc absolutnie nie jestem ekspertem w serii Friends, więc tutaj ciężko mi jest to jakoś sensownie skomentować. Mamy na wyposażeniu szczotkę, mamy ładne włoski, sama laleczka również jest estetyczna, więc dla mnie w porządku, natomiast nie wiem, czy ona się pojawiała już w takim wariancie w jakichś innych setach. Też widzę, że ona jest ubrana chyba w jakąś piżamę, mamy tutaj gwiazdki i księżyc, więc pewnie zaraz pójdzie Lulu.
Co do tego łuku. Szczerze mówiąc, konstrukcja dość spora jak na okienko z kalendarza adwentowego, natomiast mnie osobiście za serce nie chwyta. Kilka przydatnych elementów, bo czy te round bricki, czy ten łuk na pewno będą przydatne, ale to właściwie tyle. Natomiast na pewno sympatycznie wygląda to stoisko z ciasteczkami. Dodatkowo jeszcze tutaj mamy te takie transparentne, chyba purpurowe płytki. Oczywiście jest tutaj też dość spory wybór ciasteczek. One również znalazły się jako elementy zapasowe, więc te oba okrągłe tile 1 na 1 z nadrukiem znajdą się jako zapasówki, czy też również ta babeczka, ale i ten bez nadruku tile też pojawia się jako zapasówka. Dobrze też wygląda to stoisko, na którym ktoś maluje czy też montuje lokomotywę. Po pierwsze, dostajemy pędzel, co prawda bez nadruku na włosiu, ale i tak fajnie, że ten element się pojawia. Też całkiem sensownie skonstruowaną lokomotywę, ona naprawdę jest urocza. No i jeśli chodzi o to, <laughs> bo ciężej mi to inaczej nazwać, chomiczek na plus, precel również na plus, natomiast to jako chyba właśnie posłanie dla chomiczka, jakieś takie łóżeczko, okej, już bym wolał chyba samego chomiczka i na przykład dwa precle. Fajnie też prezentuje się ten taki niewielki stoliczek, mamy tila 1 na 2 z jakąś chyba listą zakupów. Tutaj też pojawia się ciasteczko, pojawia się kubek i długopis. Myślałem, że to szminka, ale okazało się, że to jednak długopis i on też pojawia się jako zapasówka, więc naprawdę fajny element, ja to kupuję. Tutaj jeśli chodzi o elfika, całkiem fajny odlew, taki miniaturowy elfik, bardzo uroczy, uśmiechnięty, z ciekawą czapeczką, z odstającymi typowymi dla elfów uszkami i tutaj jeszcze zobaczcie, on ma takie rączki, do których można wpinać te, no takie bolce po prostu, które są w tych ozdóbkach i on właśnie ma wpiętą kokardkę. Co do kolejnych prezentów, no tego absolutnie nie kumam. To jest coś, co przypomina trochę A-Winga i tutaj mamy pilot do sterowania, ale według mnie to jest strasznie paskudne i zdecydowanie nie będzie wśród faworytów do najlepszych okienek. Ale jeśli chodzi o stoisko z kaczuszką, mamy młotek, mamy kaczkę, całkiem spoko, stolik dość prosty, ale mimo wszystko i tak te dwa elementy powodują, że to okienko naprawdę jest całkiem przyjemne. Co do skrzynki, no prosty element, który pewnie dobrze znacie. Mamy tutaj też w środku tego tile'a 1 na 2 z nadrukiem listu i to właściwie tyle, aczkolwiek szkoda, że też tutaj gdzieś nie pojawił się jakiś emblemat z logotypem poczty, byłoby jeszcze lepiej, a tak jest nieźle. Co do deskorolki, żadna deskorolka z nadrukami czy naklejkami, zwykła, prosta, dodatkowo ozdobiona jakimś takim charakterystycznym dla prezentów wykończeniem. Mamy tu jakąś kokardę, więc ktoś na pewno będzie się cieszył i śmigał na desce. No i na końcu jeszcze został nam kominek, niewielki, ale myślę, że całkiem sensownie skonstruowany. Mamy w środku ogień, mamy tutaj też jemiołę, no i oczywiście tutaj pojawia się skarpeta. I szczerze mówiąc, jak tak otworzyłem sobie te 12 pierwszych okienek w kalendarzu Friends, to muszę stwierdzić wprost, Zdecydowanie ten kalendarz w tym roku podoba mi się o wiele bardziej od City. Dlatego, że dostajemy tutaj właśnie choćby takie rzeczy jak ta miniaturowa lokomotywa, która zdecydowanie lepiej pasuje skalą do klocków Lego i może to być rzeczywiście mini lokomotywa, która może być zabawką w świecie Lego. Mamy tutaj, no dobra, to latadło, nie wiem, czym ono jest, ale jest lepiej przeskalowane. Mamy też całą masę naprawdę świetnych dodatków, jak kaczka, jak precel, chomik, czy też choćby te długopisy, więc naprawdę pod tym kątem wydaje mi się, że Friendsy nad City w tym roku górują. Jak będzie w kolejnych 12 okienkach? Zobaczcie niedługo, ja też się o tym przekonam. Na razie mogę powiedzieć tyle, co powiedziałem. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!